Rekruci muszą pokonać tor o długości 500 metrów złożony z 15 przeszkód. Najtrudniejsze z nich to zasieki, dwa tunele, pionowy i poziomy oraz ściana, która wymaga rozbiegu i odpowiedniej techniki. Instruktor Adam Rycman pokonuje tę trasę w 3 minuty i 49 sekund. Jest to rekord tego toru.
Pułkowniku, kiedy ostatni raz pokonywałeś taki tor?
Parę lat temu na zawodach oficerów rezerwy państw NATO w Berlinie. Poszło nam całkiem nieźle.
Rekruci pokonują tor dwójkami.
Uważaj na głowę, Tarzan, nisko głowa, nisko dupa.
Uważaj, żeby cię nie oskalpowało.
Dajesz stalowy, powolutku do przodu, powolutku do przodu. Dawaj stalowy. Ja trzymam kciuki za kolegę stalowego, ale przypomnijmy sobie linię melodyczną Anielski Orszak, niech mą duszę przyjmie. Na wszelki wypadek, żebyśmy byli gotowi.
Dobrze, że mam oleje ze sobą od razu.
Nie mogę się długo śmiać.
Dlaczego?
Słońce wysusza mi zęby.
Sapoślin.
Ciężko było, naprawdę nie jest to prosty tor. Zadyszka złapała mnie już po kolczatce. Dawaj, wstawaj, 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 wstawaj! Nie podchodź tak, bierz rozpęd i wpierdalaj się na to, inaczej nie wejdziesz. Dawaj mocno! Dawaj! Tak jest, dawaj do góry! Podrzuć dupę! Tak jest! Dawaj jeszcze raz.
Będzie gryzł ścianę.
To jest ściana płaczu, tak.
Masz to ukończyć, kurwa. Dawaj, mocno!
Mocno, mocno! I mocno w górę! Zarzuć nogę, spróbuj zarzucić nogę.
Nie dam rady.
Dasz radę.
Nie dam.
Nie pozwolę ci nie ukończyć tego toru, kurwa. Łapiesz oddech, kurwa. Jaja zgubiłeś, kurwa, całe życie interes prowadzisz, kurwa. I poddasz się na takiej, kurwa, desce jednej? Dawaj. Tak jest! tak Jest.
Dobrze, teraz. Dobrze. Dobrze, przerzuć się, dobrze! Dało się?
Dało.
Pamiętaj, wszystko w głowie siedzi. Odpoczywaj.
Spiąłem się w sobie i powiedziałem, że muszę ukończyć ten tor. Pokonałem go, ale no skutek był też taki, że trochę ucierpiało moje kolano.
Jesteś wielki,
Ja powiem wam tylko tak, ja się tylko boję, że ja nie będę widział, bo muszę zdjąć okulary, a mam taki astygmatyzm.
To idź po dotyku.
A na końcu, jak zawsze, w stronę światła, no wiadomo. Idź za głosem pana.